Siemaneczko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem Was powitać na nowym, starym kanale gamingowym. Jeszcze niedawno ten kanał nazywał się Moto Addicts Gaming. Niestety przez politykę YouTube'a, w co nie będę się zagłębiał, trzeba było zmienić nazwę kanału. W tej chwili nazwa kanału brzmi Venom Play. Jeżeli Wy będziecie mieli ochotę oglądać materiały na tym kanale, ja postaram się, abyście miło spędzili czas. Standardowo na tym kanale będziemy grać w gierki, rozmawiać, śmiać się, spotykać się wieczorami, głównie na live'ie. Retransmisję z tych streamów będziecie mogli później sobie obejrzeć na spokojnie. Będzie grane w nowsze, starsze gierki, Counter-Strike, Valorant, Diablo, będą survivale, będzie Euro Truck Simulator, będzie Gran Turismo, będzie FIFA, będą nowsze i starsze gierki. Będę grał sam, będę grał z patronami i członkami ekipy Moto Addicts, a także będę grał z Wami, widzowie. Będziemy się starali rozwijać ten kanał, abyście mieli z każdym nowym odcinkiem coś nowego do oglądania i coraz bardziej ciekawego. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania, a ja zabieram się za giereczkę.